Cześć Wam, z tej strony PokeSquadzik. Witam Was na unboxie Zeraora VMAXie i VStar, czyli Battle Boxie. Mamy w tym zestawie aż 3 karty promo. Zeraora V, VStar, Zeraora VMax. Bardzo fajne elektryczne kotki. Też wypełnia ten boksik. Oto karta Jumbo VStar, którą zaraz zapewne zobaczymy, sprawdzimy. Żeby nie było, że za pusty jest boksik, są też 4 boostery. A z jakich dodatków, to zaraz się dowiemy. Za chwilę otworzymy, zajrzymy dokładnie, co tam jeszcze w środku jest. Czy to wszystko, oprócz jeszcze tego znacznika VStar. Zrobimy na takiej zasadzie, że kotek elektryczny otworzy się za 3, 2, 1. Kotek nam się otworzył elektryczny, ale z tyłu kartki mieliśmy, że z tyłu pudełka mieliśmy właśnie taką żółtą obramówkę. Tu mamy akurat podane na temat deku kart, które można byłoby zagrać, upgrade'ować swój właśnie deck. Takie tło widzieliśmy w tym boksie. Chyba sobie nawet zostawię tak dla jaj. W sumie ładnie wygląda ten żółty kolorek. A tu mamy oczywiście w wersji to, co było w tym pudełeczku. Spróbuję to otworzyć, tak żeby nic się nie stało. Nie wiem, czy będzie słychać akurat. Nie wiem czemu, ale jak ja nagrywam, to zawsze jakaś straż pożarna czy karetka jedzie. Nie wiem czemu. Boosterkiem damy na razie na boczek. Kartę promo się teraz nią zainteresujemy. Bardzo ładnie wygląda ta karta. Damy sobie na razie tu. I weźmiemy się za nasze kotki. Oczywiście delikatnie.
Znacznik też na boczek. I chyba wszystko już jest wyjęte, więc za wiele tutaj nie było. Czy to włożyć z powrotem, żeby w miarę to jakoś to odłożyć. No raczej tego nie ma co wam przedstawić, bo raczej już każdy zna. Oczywiście kodzik sobie odłożę na boczek, bo gram aktywnie. Tu zaś mamy właśnie mini wersję, czyli normalną wersję kart Zeraora VStar. Piękna karta. Teraz włożymy sobie w koszulki, nie wiem czy też nie w top loadery, ale ładnie to wygląda. Mamy tutaj oczywiście VMax, ładnie nam błyszczy ta karta. Tutaj trochę oczywiście centering trochę mógłby być lepszy. Tu mamy naszego kotka elektrycznego jako V. Piękna karta. No i tu trochę lepiej, ale mogło być lepiej, ogólnie mówiąc. Wsadźmy razem te karty dla zapamięci w koszulki, aby nam się nie uszkodziły te karty. Może będę miał taki kaprys i wyślę do którejś firmy gradingowej. Nie wiem, może będą leżały. Zobaczymy. Pożyjemy. A na razie zaraz przejdziemy do naszych boosterów, które na pewno skrywają kolejne dropy. Rozłóżmy sobie te nasze kociaki. No i sprawdźmy, co skrywał w tym boksie. Mamy Lost Origins. Na pewno dwukrotnie. Raz Astral Radiance i Brilliant Stars. Od czego zaczęło się w sumie VStary, więc może byśmy od tego dodatku zaczęli. Zobaczmy, co tutaj skrywa. Nawet nie pamiętam, co bym chciał z tego dodatku. A na pewno jeszcze wszystkich kart nie mam. Nawet tych takich mniej ważnych, takich, które tylko by zasiliły ten dodatek. Już tu widzę jakieś oskrobanie tej karty, nie wiem. Chyba dziwnie montowali. Gloria. Gloria, jak widzicie, tam mam, zakociałem na fularcie. Rosen Bucket.
Ultra Ball, Duskull, Corphish, Magmar, Spiritomb, Burmy, Piplup na rewersie i tu mamy ostatnią Mewtwo. Piękna, ładna karta. Oczywiście nie holo, ale Mewtwo jak zwykle każdy jest zadowolony w grach, ponieważ jest to Mewtwo. Dobra, weźmiemy kolejne sobie jako Astral Radiance. Ciężko wychodzi, ale zaraz wyjmiemy. 4 do przodu. I tu mamy energię trawiastą. Piloswine, Gardenia Vigor, Wishiwashi, Drifloon, Psyduck, ajajaj, Togepi. No i w kwietniu będziemy mieli akurat Community Day na Togepi. Nie przegapcie. Magnemite, Ralts, Galarian Moltres V. Wow. I mamy tam w oddali właśnie Glorię. I ostatnią kartą w tym boosterku jest Hisiański Basculin Legion. Weźmy sobie raz tą kartę naszego Moltresa w koszulkę. O. A w ogóle jak ona tu wygląda z centeringiem. Tak to ładnie wygląda. A z tyłu zaś sprawdźmy. Powiem, że wam na 10, 9,5 bym dał nawet. Oczywiście już nie przesadzajmy z dychą. Na pewno bardzo udana karta. Jeżeli nie ma żadnych innych skaz, mogłaby dostać spokojnie dyszkę. No i teraz mamy Lost Origins. Patrzmy, co tutaj się skrywa zaś. Kodzik na boczek. No i przełóżmy w ogóle tę kartę, bo przecież zaraz się okaże, że nie w tej kolejności w ogóle bierzemy. Mamy energię ognistą. Poprawię tylko mikrofon, bo ognistą energię mamy. Medicham, Miss Fortune Sisters, Porygon 2, Binacle, Murkrow, Wurmple, Clefairy, Lickitung. Ojoj, Mew VMax. I to ta z tych rzadkich kart. Wow. To na pewno wyląduje u mnie w top loaderku. Poczekajcie na to, niech w ogóle wezmę koszulkę.
Tak delikatnie wezmę. Zobaczymy, co ma pod spodem. Landorus. Landorus to może iść sobie na boczek. Tutaj weźmy sobie delikatnie tą kartę w koszuleczkę. Od razu top loaderek, bo przecież nie chcemy zniszczyć tak rzadkiej karty. Aż mi się ręce trzęsą, powiem wam. Ale udany w ogóle ten Zeraora V. Bardzo ładne karty trafiają się. Już druga taka fajna karta. W ogóle jak wygląda z tyłu. Przekonajmy się. No, powiem wam, że tylko góra z dołem nie pasuje. Rogi zapewne są ładne, nie są zniszczone. Oczywiście wam cenę podam tutaj gdzieś na ekranie. Oczywiście biorę cenę z Card Marketu. No ja jestem zadowolony, powiem wam. Drugi ładny dropik. Oczywiście ten Galarian Moltres to był w ogóle trainer galerii. I jeszcze nawet nie dobrze nie przyjrzałem się. Ten Mew VMax też jest z trainer galerii. Zaraz zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. No, tutaj już nie chciało tak się ładnie otworzyć. Ale zobaczymy. Tu mamy kodzik na boczek. I mamy 4 karty do przodu. Przekonajmy się, co nas tutaj żelazna energia. No, tylko nie metalowa. Torton, Roserade, Fantina, Ducklecik, Hilsiański Zorua, Binacle, Gumi, Bronzor z dosyć dziwnym artem. Kogo my tam mamy w oddali? Coppertaila? Czy mi się udało? Spektry na reversie. Zrobiłem to trochę tak niespodziewanie, co? I ostaniemy z Parasect. Z jego uśmieszkiem. No w sumie i tak te dwa dobre dropy były. Nie oszukujmy się. Ten Galarian Moltres V to było duże zaskoczenie, a ten Mew VMax to już w ogóle. Jak ktoś nie oglądał jeszcze shorta, którego niedawno wstawiłem, obejrzyjcie, a może coś nawiążecie tamtego shorta do tego otwarcia. A zachęcam.
A tak to do zobaczyska, do następnego otwarcia kolejnych boosterów. A tak to zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału. Oczywiście zostawcie jakiś komentarz po sobie pod tym filmem. Obejrzyjcie inne moje materiały. Gdzieś tutaj się zaraz pojawią. A tak to niedługo w kolejnym filmie. Heja!